Cześć, witajcie moi drodzy. Michał Bigoraj i porozmawiajmy o muzyce. Witam Was w kolejnym odcinku mojego vloga. Dzisiaj zgodnie z tytułem podzielę się z Wami moimi refleksjami na temat moim zdaniem 10 najlepszych, najważniejszych płyt tego roku. Ale zanim do tego dojdzie, no muszę odnieść się do tego, na co pewnie zwróciliście uwagę, czyli do tego, że na moim kanale pojawiła się czołówka. Tak, czołówka, za którą jestem bardzo wdzięczny kilku osobom. Przede wszystkim podziękowania składam dla Michała Jelonka, bowiem to on jest słyszalny w tej czołówce wraz z swoim zespołem Jelonek. Albowiem w czołówce słyszycie fragment uwertury do słynnej opery Wilhelm Tell Gioacchino Rossiniego, ale jest to fragment w rockowej aranżacji właśnie Jelonka i jego zespołu, która znalazła się na płycie Classical Massacre z roku 2019. Zatem ogromne podziękowania zarówno dla Michała, jak i dla firmy Mystic, która tu płytę wydała, za to, że zgodzili się oni na to, abym mógł wykorzystać ten fragment w mojej czołówce. Dodam, że fragment uwertury do opery Wilhelm Tell, ten, który słyszycie, to jest generalnie mój ulubiony fragment muzyki klasycznej, zatem wybór absolutnie nieprzypadkowy. A też chciałem w tą czołówku pokazać, że nie tylko muzyka rockowa, ale także muzyka klasyczna jest mi bliska. Czołówkę wykonał Marcin Klimek, za co mu również bardzo dziękuję, na bazie mojego pomysłu i scenariusza. Dobrze, dość tych wiadomości takich organizacyjnych. Pozwolicie, że przejdę płynnie do tematu, który jest dzisiejszym tematem nadrzędnym vloga, czyli przedstawię Wam moją dziesiątkę najważniejszych, najlepszych płyt. Myślę, że bardziej najważniejszych, bowiem tutaj nie tylko walory artystyczne brałem pod uwagę przy prezentacji tej dziesiątki. No i właśnie taka płyta nieoczywista tą dziesiątkę otwiera. Wprawdzie ona się ukaże oficjalnie na fizycznym nośniku dopiero w tym roku, ale ponieważ w poprzednim roku ukazała się w streamingu, uznałem, że do tej dziesiątki mogę ją zaliczyć. Tym bardziej, że jest to płyta mojego ulubionego polskiego zespołu, czyli Budki Suflera. Miejsce 10 zajmuje bowiem płyta Skaza. Dlaczego o tym mówię bez entuzjazmu? Ano dlatego, że ja nie pochwalam tego, co robi aktualnie Budka Suflera. Nie pochwalam tego, że po śmierci Romualda Lipko zdecydowali się kontynuować karierę, nagrywać płyty, koncertować. W dodatku z wokalistami, którzy do mnie absolutnie nie przemawiają. No i także na tej płycie ci wokaliści są moim zdaniem najsłabszym jej elementem. Główny wokal należy do Jacka Kawalca, który momentami można odnieść wrażenie, jakby się męczył, jakby ten śpiew sprawiał mu ból. Nie jestem niestety zwolennikiem jego sposobu śpiewania, jego wokalu, jego modulowania głosem. Nie trafia też do mnie wokal Roberta Żarczyńskiego, czy, a może przede wszystkim Ireny Michalskiej, nad której nie rozumiem takich zachwytów, jakie słyszę ze stron muzyków Budki Suflera. Ale powiem wam, że mimo wszystko to jest płyta lepsza niż się spodziewałem, przede wszystkim w warstwie instrumentalnej, bowiem kilka jest tam naprawdę takich fajnych rockowych, zwłaszcza mocno gitarowych akcentów. Niektóre rozwiązania aranżacyjne, niektóre solówki gitarowe naprawdę przywodzą na myśl starą dobrą Budkę. Można powiedzieć, że momentami nawet hard rockową. Ale to nie jest jakaś płyta wybitna. Na pewno jest lepsza niż myślałem. Uznałem, że warto o niej wspomnieć, żeby każdy z Was mógł sobie posłuchać i wyrobić sobie własne zdanie na jej temat. Zresztą ja zamierzam w momencie, jak ukaże się płyta w wersji fizycznej, zrobić wywiad z Mieczysławem Jureckim, który gra w Budce, jak wiemy. Także, a może przede wszystkim na temat tej płyty i w ogóle na temat Budki Suflera, więc na pewno poświęcę jej więcej uwagi kiedy indziej. No dobrze, ale teraz przechodzimy do płyt, które już w wersji fizycznej się pojawiły. Wszystkie je oczywiście posiadam. Zatem, szanowni państwo, miejsce numer 9 zajął Wojtek Cugowski i płyta Nie czekaj na znak. Czyli można powiedzieć, że trochę pozostajemy w tematyce Budki Suflera, bowiem oczywiście Wojtek jest synem Krzysztofa Cugowskiego, wielkiego nieobecnego w Budce. Była to pierwsza solowa płyta Wojtka nagrana bez żadnego zespołu, bo jak wiemy, chociażby w tamtym roku nagrał płytę świetną, która też była w mojej dziesiątce z zespołem Kruk. No w tym roku nagrał płytę wreszcie solową. Jest to płyta, bym powiedział, przede wszystkim poprockowa. Wojtka znamy trochę może z cięższego repertuaru, ale to jest taki poprock najwyższej próby. Poprock bardzo dobry, bardzo ambitny, nie pozbawiony również jednak ciekawych harmonii wokalnych, solówek gitarowych i niebanalnych kompozycji. Wojtek nie tylko gra, ale oczywiście także śpiewa, zatem uważam, że debiut mu się udał. Numer 8 na mojej liście zajęła płyta, a tak właściwie to mini płyta, mini album, tak zwana epka, I jest to pierwsze wydawnictwo chyba w moim życiu, na okładce którego zostałem wymieniony. Bowiem numer 8 przypadł w tym roku zespołowi Novela i ich mini-albumowi 18 łez. Tytuł albumu pochodzi od tytułowej kompozycji napisanej przez duet wyborowy, czyli muzyka Marek Kościkiewicz, a tekst legendarny Marek Dutkiewicz, który również miał chociażby swój tekst na wspomnianej płycie Budki. Po raz pierwszy, co ciekawe, ci panowie zdecydowali się na współpracę. Cieszę się, że do tego się przyczyniłem, bo namówiłem Marka Dutkiewicza do tego, żeby z Nowelą tą współpracę podjął. Podobnie jak i namówiłem go również do tego, aby zgodził się, oczywiście także musiała zgodzić się żona kompozytora, pana Romualda Lipko, na wykorzystanie i zrobienie własnej wersji utworu Powiedz ile masz lat, który był w repertuarze Urszuli Budki Suflera. I ten cover również się na tej płycie znalazł. Uważam, że jest to bardzo dobry cover. Jestem dumny, w jaki sposób został on wykonany przez zespół. Oprócz tego ta mini płyta zawiera również autorski utwór zespołu Novela, a także jeden utwór napisany zarówno tekstowo, jak i muzycznie przez Marka Kościkiewicza, który zresztą był producentem tej płyty. A ja na okładce wymieniony jestem z prostego powodu, no dlatego, że przez 15 miesięcy byłem menedżerem zespołu Novela. Teraz już nim nie jestem, ale życzę zespołowi dużo sukcesów. Uważam, że na nie zasługują i mam nadzieję, że jeszcze nie raz o Noweli usłyszycie, bo warto dać szansę ich twórczości, do której Was gorąco zachęcam. Numer 7 to chyba, myślę, że dla wielu będzie ogromne zaskoczenie na mojej liście, znając moje gusta muzyczne, bowiem tą pozycję w tym roku zajęła u mnie Sanah i płyta Wielka Uczta. Lubię Sanah. Ona ma w sobie coś takiego innego. Uważam, że jej barwa głosu jest bardzo ciekawa, jest taka ciepła, ale jednocześnie nie jest taka, mimo wszystko, chociaż wielu uważa inaczej, uważam, że nie jest infantylna. Jest taka nietypowa, niebanalna, ma w sobie coś takiego sprawiającego, że człowiek się na chwilkę zatrzymuje. Nie jestem oczywiście jakimś wielkim <laughs> fanem jej twórczości, no daleko mi do takiej muzyki, ale płytę Uczta doceniam za to przede wszystkim, że Sanah zaprosiła do współpracy naprawdę uznanych artystów, takich jak Grzegorz Turnau, Artur Rojek, Kwiat Jabłoni, Dawid Podsiadło, Igor Herbut czy Daria Zawiałow i ze wszystkimi z nimi nagrała wspólne kompozycje. Miała też ogromny wkład kompozytorski i tekstowy nad tym albumem.
Zatem czapka z głowy przed Sanah, no bo nagrać płytę z takimi tuzami polskiej muzyki w tak młodym wieku i zrobić to naprawdę dobrze i na wysokim poziomie, no to to jest wydarzenie, które uznałem, że chcę w tej dziesiątce także uhonorować. Zatem Sanah zajmuje miejsce siódme, a miejsce szóste przypadnie również polskiemu artyście bardzo charakterystycznemu, czyli Ralphowi Kamińskiemu, na którego niedawno byłem w koncercie w Stodole. I no, Ralph, jak wiecie, jest postacią niebanalną, nietuzinkową, no, artystą przez duże A. Zresztą dostał w tamtym roku, przepraszam, Fryderyka za najlepszego artystę roku. Tym razem w dziesiątce mamy album, który prawdopodobnie będzie do Fryderyków nominowany także w tym roku, czyli Bal u Rafała. Jest to, bym powiedział, mocno osobisty album, zwłaszcza w warstwie tekstowej, bowiem Rafał porusza różne takie, no, mocno osobiste wątki. No, niektórym się może nie podobać jego maniera wokalna, jego teatralność, jego taka pewna przesada w interpretowaniu słów i różne takie ozdobniki wokalne, które stosuje. Ale na pewno jest to coś innego na polskim rynku, jest to coś wyróżniającego się, coś niebanalnego, coś ciekawego. I taka też jest ta płyta, taka mocno inna, mocno teatralna, nacechowana takim dużym artyzmem, ale także taką właśnie indywidualną rysą, bo Ralph Kaminski na tą indywidualność w swojej karierze zawsze się mocno stawiał. Tym bardziej mam nadzieję, że uda nam się w tym roku z Ralphem porozmawiać. No dobrze, pierwsza połowa za nami, przechodzimy do drugiej połowy, a ją otwiera album nieśmiertelnych, przepraszam, i niemal jak Rolling Stonesi, Scorpionsów, czyli płyta Rock Believer, która no, nawiązuje do najlepszych płyt tej formacji, najlepszych lat. Jest mocno hard rockowa, bym powiedział nawet momentami heavy metalowa, zwłaszcza sekcja rytmiczna robi tam dobrą robotę, a w tej sekcji, jak wiemy, jest nasz Paweł Mąciwoda, nasz basista. Jest także również w niej perkusista Mikkey Dee, znany z Motorhead. Ponadto Klaus Meine i Rudolf Schenker także jak zwykle wnoszą się na wyżyny swoich umiejętności. Podobnie jak Matthias Jabs, także ci wszyscy muzycy sprawiają, że ta płyta gdzieś tam nawiązuje trochę do korzeni hard rockowych zespołu. Cieszę się, że w tym roku ponownie trafiają do Polski. Mam nadzieję, że uda mi się być na ich koncercie, do czego i Was zachęcam. A ta płyta naprawdę robi dobre wrażenie i warto po nią sięgnąć. Podobnie jak i warto sięgnąć po płytę, która zajęła na miejsce 3. A jest to płyta Oxymore, którą wydał oczywiście Jean-Michel Jarre. Ale tutaj na wstępie zaznaczę, że tą płytę należy słuchać na słuchawkach. Najlepiej dobrej jakości. Na przykład takich, które ostatnio miałem okazję nabyć za pośrednictwem salonów muzycznych Riff i ich sklepu internetowego. Dlaczego polecam słuchawki? Dlatego, że ta płyta po raz pierwszy w tak dużym aspekcie wykorzystuje tak zwany dźwięk binauralny, czyli mówiąc najprościej dźwięk, który dochodzi do ciebie od każdej strony. Słuchając go w słuchawkach można czuć, jakby było się u źródła tego dźwięku, można go precyzyjnie zlokalizować. Jest to tak zwany dźwięk przestrzenny, 360-stopniowy, który cię otacza z każdego miejsca. Można się w nim zanurzyć, można się w nim jakby wtopić. Jest to zupełnie nowa jakość dźwięku. I ta płyta, słuchając ją na słuchawkach, taką jakość dźwięku ci daje. Odczucia są takie, jakby rzeczywiście był u środka tego dźwięku, który cię otacza. I no, Jarre słynął zawsze z tego, że wchodził na nowe poziomy, nowe rozwiązania technologiczne i robił to bardzo umiejętnie, bardzo ciekawie i kreatywnie. I tak też jest na tej płycie. No dobrze, moi drodzy, została nam finałowa trójka. A tą finałową trójkę otwiera zespół, który podobnie jak Novela i Wojtek Cugowski także był w dziesiątce tamtego roku, a jest to zespół Lady Pank. No i pierwsza, jedyna już mogę zdradzić w tym topie płyta koncertowa, bowiem jak oczywiście wiecie, MTV Unplugged to jest słynna seria koncertów akustycznych, tak zwanych bez prądu. Tym razem ich bohaterem był zespół Lady Pank, który zaprezentował swoje znane utwory plus jedną nową kompozycję Krokodyle tańczą. Miał również gości w postaci chociażby Tomka Organka czy Piotra Cugowskiego. Ta płyta zaowocowała tym, że w tym roku będzie trasa Unplugged, na którą się także wybieram. A Lady Pank w każdej odsłonie, czy to <laughs> klasycznej, elektrycznej, czy też w odsłonie akustycznej prezentuje się świetnie i ta płyta tylko to potwierdza. Są to nowe aranżacje, trochę inne od tych akustycznych, które znaliśmy wcześniej, bowiem jak wiemy wcześniej akustycznie też Lady Pank grywał.
Ale warto się z nią zapoznać, warto też pójść na koncerty tego zespołu, no bo Lady Pank od ponad 40 lat naszą muzyką po prostu rządzi. Jeszcze dłużej muzyką rządzi ten pan, który zajął w moim topie drugie miejsce, ale muzyką światową, a nie tylko polską. Jest to Bruce Springsteen, który w tym roku wydał kapitalną płytę Only the Strong Survive. Jak widzicie, ona jest wydana w takim pięknym retro stylu, naprawdę przepięknym. W ten sposób już się płyt nie wydaje. Duża przyjemność się nią delektować, na przykład takim oto plakatem, który nam Bruce do płyty dołączył. Ale też warstwa muzyczna trochę z tą warstwą graficzną koresponduje trochę, nawet bardzo, a nie trochę. Bowiem jest to płyta mocno retro, takich płyt się już właściwie teraz nie nagrywa. Springsteen oddał hołd mistrzom muzyki soulowej i rhythm bluesowej, a jak wiemy, on dobrze się czuje w takich klimatach, zwłaszcza soulowych, więc ta muzyka brzmi tak jakby, pomimo nowoczesnej produkcji oczywiście, jakby była nagrana w innych epokach. Jest tam chociażby repertuar B.B. Kinga, czy The Temptations, czy The Commodores, więc różnych uznanych twórców, których Springsteen także szanował i podziwiał. Ale jest to zrobione ze smakiem, ale jednocześnie z rozmachem. Delikatnie, ale jednocześnie momentami monumentalnie, drapieżnie, ale subtelnie. Więc ta płyta ma różne muzyczne sosy. Tymi sosami różnymi jest podlana, wypadałoby powiedzieć precyzyjnie. I jest znakomitym albumem, który Wam gorąco polecam. Mam nadzieję, że wreszcie Bruce Springsteen do naszego kraju na jakiś koncert zawita. A zwycięzcą tegorocznego topu i moim zdaniem absolutnie najlepszą płytą tegoroczną jest płyta Hau Hau zespołu t.love. Jak widzicie, mam na niej autografy zarówno od Muńka Staszczyka, jak i od Janka Benetka, bowiem miałem okazję z nimi w tym roku rozmawiać i zrobić wywiady na ten kanał właśnie przede wszystkim na temat tej nowej płyty. Nawet myślałem dzisiaj początkowo, żeby do jednego z nich zadzwonić i poprosić ich o komentarz na wizji, ale uznałem, że nie, że trochę przekornie tego nie zrobię, dlatego żeby zachęcić Was do tego, abyście sami te moje wywiady z tymi artystami zobaczyli. Oczywiście linki do nich zostawię pod tym filmem, przypomnę je, bowiem warto się z nimi zapoznać i dowiedzieć się, co mają do powiedzenia na temat tej płyty, a mają do powiedzenia naprawdę dużo. Również ja mówiłem dużo o tej płycie podczas tych wywiadów, ale tutaj dodam tylko od siebie, że tą płytę nagrał klasyczny skład t.love, który słyszymy na albumie King.
Ale ona brzmi jak takie połączenie starego t.love z nowym t.love, czyli jest dużo takich gitarowych odniesień do Kinga właśnie, takich trochę kojarzących się ze Stonesami, ale są też absolutne analogie do lat 80., tak zwanych 80sów, do takiego klawiszowego, syntezatorowego brzmienia. Wszystko to poparte jest niebanalnymi jak zawsze i ciekawymi tekstami Muńka. Głównym kierownikiem muzycznym i aranżerem całości jest Jan Benedek. Są również goście, zwłaszcza Kasia Sienkiewicz, która znakomicie wypadła w kapitalnym utworze Pochodnia z tej płyty. Chociaż moim ulubionym chyba utworem jest utwór Deszcz. Uważam, że t.love wrócił w wielkim stylu, że zadowoli ta płyta zarówno starych fanów, jak i zapewni mu przypływ nowych, bo pokazuje to, co zawsze było w muzyce t.love najważniejsze, czyli stałą ewolucję, ale jednocześnie gdzieś tam nawiązującą do tradycji, z których się zespół wywodził i do takiej muzyki, którą kocha zarówno Muniek, jak i Jan Benedek, ale także inni członkowie zespołu, tak jak powiedziałem, ci sami, którzy nagrywali legendarny album King. Także gratulacje dla zespołu t.love, polecam Wam serdecznie tą płytę. Raz jeszcze przypomnę, Hau Hau płytą roku moim zdaniem. Ale polecam Wam wszystkie płyty, te, które dzisiaj wymieniłem. Możecie je nabyć chociażby poprzez sklepy fan.pl czy rockmetalshop.pl, do których Was serdecznie odsyłam. I cóż, dziękuję Wam już za uwagę. Oczywiście jestem bardzo ciekawy Waszych typów, Waszych spostrzeżeń, Waszych propozycji, co według Was było w tym roku najlepszymi albumami, jakie płyty, jakie wydawnictwa. Bardzo proszę, abyście się tymi refleksjami podzielili ze mną w komentarzach pod tym filmem. Dodam jeszcze, że ten rok również się zapowiada bardzo ciekawie i smakowicie, jeżeli chodzi o płyty, no bo chociażby swoje wydawnictwa nowe zapowiedzieli Rolling Stonesi, Metallica, Depeche Mode, U2 czy Krzysztof Cugowski z Zespołem Mistrzów. Także warto trzymać rękę na pulsie. Warto też oczywiście śledzić moje kanały w social mediach, profil na Instagramie, profil na Facebooku, moją stronę internetową, mój profil na Patronite, poprzez który możecie wspierać moje działania. I tradycyjnie proszę Was również o głos w tym, jaki vlog specjalny mam zrobić przy okazji moich 40. urodzin, które już 7 marca. Do wyboru są 4 propozycje: 40 najlepszych koncertów, na których byłem, 40 najlepszych płyt, 40 najlepszych utworów oraz 40 najlepszych zespołów artystów mego życia. A za dzisiaj Wam bardzo dziękuję, zachęcam Was do płyt, zachęcam Was do komentarzy, do podzielenia się swoimi refleksjami. Cieszę się, że byliście ze mną. Trzymajcie się, do zobaczenia, dzięki, cześć.